Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj wam powiem o nowej, naprawdę mega aktualizacji. Co będzie w kolejnej aktualizacji, to już w sumie na dniach, bo to w weekendzik będzie jedna z ogromnych aktualizacji, która wprowadzi naprawdę coś mega fajnego, na co można powiedzieć, że nie czekałem, ale czekałem na coś podobnego, ale jak to będzie, to będzie mega. Jak chcecie dowiedzieć się, co to będzie, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na dole, na dole zostawiacie subskrypcję, taki czerwony guziczek, naciśnijcie go jak najszybciej. Zostawcie 2000 lajków, to jest wyzwanie dla was. Napiszcie w komentarzu, czy podejmujecie się wyzwania i 2000 lajków wbijecie. I co możecie napisać jeszcze w komentarzu, napiszcie, jeżeli obejrzycie filmik, czy podoba wam się to, co wprowadzą do Jailbreaka, bo mi mega. I będzie to chyba mój najlepszy update w życiu. A co dokładnie, to musimy polecieć jako kosmita po jeszcze jedną rzecz. Już możecie powoli się domyśleć, o co chodzi, gdy jesteśmy kosmitą, ale jeszcze przejdziemy się w jedno miejsce, w dwa miejsca dokładnie. I pokażę wam, o co chodzi. Ja mam autko. Policja szybko pod bazę wojskową. Dobra. Musimy jechać do bazy wojskowej i będziemy tam czekali na policjanta. A wy w tym czasie, jak jedziemy do bazy wojskowej, nie zapomnijcie zostawić lajkacza, by było bardzo fajnie, abyś nawet lajka teraz strzelił. Teraz, właśnie to jest ten czas, kiedy ty strzelasz lajka i pochwal się w tym na premierze lub nawet w komentarzu, że go strzeliłeś. Ciekawe, czy trafisz w ten guzik, bo ostatnio właśnie widziałem, że dużo osób nie trafia w ten guzik like. Powiedz, czy ty trafiłeś, bo mnie to bardzo ciekawi. Napiszę, żeby otwierali bazę. Otwierać bazę szybko. Chyba mi nie otworzą bazy. Szybko powinienem otwierać otworzoną bazę i... Policja szybko, baza wojskowa. O, cześć Ami. Jak ty tam wleciałaś bez karty, bez niczego? Jak ona się tam znalazła? No to za cheaty. Dobra, potrzebujemy policję w bazie wojskowej. O, są. O, jest, dobra. Kosmita włazi, dobra. Jesteśmy. Karta, gdzie jest jakiś policjant? O, jest, karta. Da mi kartę, dobra. Pójdziemy sobie po jedną rzecz. Aj. O. Bierzemy szybko karciochę. No, karciochę, nie pączka. Ja chciałem kartę, dawaj kartę. O, kartę, dobra, jest karta. Szybko tutaj, szybko tutaj. Co ja zrobiłem? Nikt mnie nie rozpozna! <laughs> Czemu ja to zrobiłem? Dobra. Jeszcze przed tym polecimy szybko, dobra. Ale wylecę chociaż.
Nikt mnie teraz nie rozpozna. Jesteśmy kosmitą, którego nikt nie rozpozna i uciekamy. Dobra. Naszym zadaniem jest szybko polecieć do miasta jako kosmita. Tutaj. I co będzie dodane? Już wam mówię wszystko. Po kolei. Co się stanie w update'cie. I to wszystko jest związane z kosmitami. I to jest tutaj. Tu. Zostanie dodany nowy tryb do tego miejsca, na co czekaliśmy bardzo. Już są 4. Zostanie dodany nowy. A co takiego zostanie dodane? Może wyjaśnię wam w to jednym ze screenów, które wysłał Asimo. <gasps> Dobra. Proszę bardzo. Mamy kosmitę i UFO i jakąś planetę. Przylecieli na jailbreaka, przylecą kosmici. I co takiego? Przygotuj się na kolejny tryb w jailbreaku. Alien Infection Beta. No to będzie testowe. Obcy. Twoim zadaniem jest zainfekować wszystkich graczy na mapie. Gracze, nie pozwól tym kosmitom cię znaleźć. Aktualizacja zostanie wydana weekend. Czyli ogólnie na czym będzie polegał cały tryb. Jak widzicie, oto macie swój ten wygląd, jak kosmici wyglądają. Strasznie. I będziemy się ganiać po jailbreaku. Jeszcze, tak, jest to miejsce, wiem, które to miejsce, polecimy sobie do tego miejsca i staniemy sobie w tym miejscu, gdzie był robiony ten screen, a w tym czasie, gdy tam będę leciał, wytłumaczę wam, na czym polega ogólnie ten nowy tryb. Dobra, lecimy to. Na czym polega ten nowy tryb? Ja wiem, gdzie to mam lecieć, tam, dobra. Nowy tryb polega na tym, że jedna osoba zostaje zainfekowana i zostaje alienem i musi złapać inną osobę. Coś takiego chowanego, taki berek. Tylko jeżeli kogoś złapie, to ta osoba łapie razem z nim resztę. I ciekawe to będzie, czy będzie to rozwiązane, że też na czas trzeba będzie szybko złapać, czy jak? Ale będzie to na pewno ciekawe, że na przykład Voldemort będzie sobie latał UFO, a ja będę musiał podbiec, uderzyć go i on też się stanie kosmitą. W sumie wiecie co, musimy zrobić jedną rzecz. <clears throat> Zanim polecę w ogóle tam, bo to jest tu w tym miejscu, gdzie on stał, muszę być pełnym kosmitą, żeby też wyglądać jak kosmita. No bo to taki kosmita w policyjnym stroju, potrzebowałem tylko, żeby wylecieć z bazy. To nie kosmita, to taki udawaniec. Więc lecimy jak najszybciej teraz tutaj zostawić UFO i polecimy sobie UFO do ten. Może ja zamknę UFO. Dobra. Jesteśmy, patrzcie, idealnie. Spokojnie ten strój zaraz mi zniknie i polecimy sobie tam, gdzie był zrobiony ten cały screen i zobaczymy sobie w ogóle, jak to będzie wyglądało, gdy sobie tak staniemy. I cały tryb będzie naprawdę mega epicki. Napiszcie teraz w komentarzu, właśnie teraz, w tym momencie, jeżeli do tego momentu dotrwaliście, bo pewnie już osób trochę wyszło, jak powiedziałem, co to za tryb będzie, ale jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu, czy takie coś wam się podoba, a będzie to naprawdę mega coś, to chyba będzie najlepszy update, bo ten Battle Royale jeszcze jako tako, ale ta infekcja, ganianie się po całej mapie, infekowanie, ile my na to Robuxów wydamy, to jest niepojęte, bo na pewno będę wam to kupywał, żebyśmy sobie zagrali. Dobra.
Sprawdzimy sobie, gdzie stał ten kosmita. Kosmita stał chyba tu, patrzcie. Chyba tutaj stał ten kosmit. Co nie? Sprawdzimy sobie według jeszcze screena. Tak, kosmit stał tutaj. Tutaj stał ten kosmit, chyba, albo gdzieś tu? Nie, tutaj. W tym miejscu stał kosmita i patrzył się tak. Tu UFO leciało. O, nawet UFO u mnie leci, widzicie? Idealnie dopasowałem scenografię. Tutaj jest to baza. Jakoś tak, screen zrobiony. I pięknie, kurczę, tutaj będziemy mieli infekcję. Na przykład, a jestem alienem, idziemy go infekować. O, i zainfekowany. I tak będziemy, kurczę, się ganiać. To będzie naprawdę mega update'or. Kurczę, ganianie się po tym, to ja nie wierzę po prostu. Co ja będę robił? Ile będzie rzeczy fajnych do zrobienia. Dobra, lecimy teraz ten. Tutaj. To będzie coś epickiego, aż już specjalnie wybrałem strój aliena na sam atak. Bo no to na pewno będzie coś super. I tyle będziemy się w to bawić. Najgorsze to, że to na pewno będzie kosztować robuxy. Mam nadzieję, że to będzie taki token 10-robuxowy, bo naprawdę nie chciałoby mi się wydawać tutaj więcej niż 10 robuxów. Bo to będzie drogie pewnie. Przepraszam cię, okradniemy coś. Alien, dawaj. Alien szybko idzie ukraść obrazy, a alieni zainfekują całego jailbreaka niedługo. To będzie coś niesamowitego, dobra. Tak niesamowite, tak samo jak wy zostawiacie lajki. Takie duże ilości ostatnio zostawiacie, że to jest masakra, więc mam nadzieję, że pod tym odcinkiem także zostawicie jakąś masakryczną ilość lajków. Może szybciej? Dobra. O, otworzyło się. Dobra, jeszcze z drugiej strony, bo nie sądzę, żeby ktoś tam był i otworzył. O, nie otworzyli. No to, o, idealnie. Idealnie kosmita idzie szybko. Zobaczcie, nawet mam rączki idealne kosmita. I kosmita od razu, zobaczcie, ma najlepsze auto kosmiczne. Kosmiczne, najszybsze kosmiczne auto. Gdzie nawet mam. Przygotowany jestem idealnie na atak. Nie rozpoznają mnie i pewno będą myśleli, że to swój i mnie nie zainfekują. O, to jest dobry pomysł, że mnie pewnie nie rozpoznają, że o, jestem z wami, jestem z wami, nie zainfekujcie mnie, o, i będę mógł uciec. To jest plan, przebieranki. Więc zobaczymy, jak dużo kosmitów będzie. Może ja wprowadzę jakieś koszulki kosmiczne z M-ką, że my jesteśmy już, nas nie infekować, jesteśmy bezpieczni. O. Napiszcie, czy chcielibyście koszulki zainfekowane na przykład jakieś. Albo, o, że podrabiamy, że jesteśmy niby zainfekowani, żeby nas nie infekowali. To będzie coś. Mamy trochę kasy, mamy jako ten alien trochę kasy. Dobra. Albo się schowamy tutaj. Tak, tu już żaden alien nie wejdzie.
To będzie coś. Tu wejdę. Mi tu żaden alien nie wejdzie. O. Ale tu będzie ciężko, będzie można wszystkich patrzeć. I na przykład ja będę alienem i mówię trzech się chowa w muzeum. Nie, tu muzeum. Trzech się chowa, a tu, baza wojskowa. O, tu ze mną, tak. Na przykład dwóch jest w mieście. Albo tu, Amela jest na przykład. I dobra. Ile w ogóle znajomych wbija, więc jeżeli też chciałbyś wbić na przykład na serwer w czasie nagrywek, to na dole masz taki guzik wspieraj i też będziesz mógł wejść w czasie nagrywek na serwerek. Dobra. My uciekamy, bo lecimy, bo kosmici zaraz atakują. Jak spojrzycie w niebo, wszystkie znaki mówią, że kosmici zaraz przylecą na jailbreaka. Kwestia kilku dni, więc chroncie się jak najbardziej, żeby was nie zaatakowali. A ja wam naprawdę dziękuję za dzisiejsze oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkaczach, komentarzach i o dzwoneczku. To też jest bardzo ważne, żebyście mieli dzwoneczek. Dobra. Czyli to by było chyba na dzisiaj wszystko, więc dziękuję wam naprawdę. Wstanę sobie tu, dziękuję i żywioł dla was wszystkich.